Przemysław Janeczek, lat trzydzieści cztery, Zgierz. Od dwa tysiące drugiego roku kierowca, od kilku lat narzeczony Marty, a od niedawna również ojciec małego Mikołaja. Ciężarówki to jego pasja, którą dzieli zarówno z rodziną, jak i licznymi kolegami, którzy czynnie uczestniczą z nim w tuningowaniu oraz w zlotach.
Z zawodu jestem lakiernikiem samochodowym i technikiem mechanikiem. Uczyłem się aerografu. W ogóle to wyskoczyło, ten aerograf, z jedne, od jednego z moich kolegów, który pomagał tu właśnie przy malowaniu mana. Mam, mówi, aerograf, nie? Mówię, no fajna sprawa. Mówi, co będziesz malował? No, mówi, spróbuję, nie? Ja mówię, Mariusz, nie obraź się, ale nie będziesz lepszy ode mnie. Mówię, ja muszę to wyćwiczyć, nie? Malowałem ćwicząc sobie w garażu na starych elementach jakieś maski, drzwi stare od Audi naszego. Nie ma tego dużo. Man jest chyba piątym czy szóstym takim malunkiem moim w życiu. Więc nie wiem, co mnie tknęło, żeby jeździć, ale wydaje mi się, że pasja do samochodów od samego dzieciństwa, gdyż tata tam, no wiadomo, lata były osiemdziesiąte, maluchy, duże Fiaty, Polonezy, dłubał przy silnikach, dłubał przy samochodach, mnie to interesowało. Też lubię podłubać przy aucie, co widać, i dążę do tego, żeby to auto się wyróżniało. Namówiłem szefa na zlot, zgodził się na zlot, no to mówię, szefie, trzeba coś zrobić przy aucie, tak? Może pomalujemy. No to pomalowaliśmy, pozwolił. E, chcieliśmy zrobić taki motyw, którego nie było u nas w kraju i nawet w Europie. Marta wyskoczyła z pingwinami z Madagaskaru, bo nigdzie ich nie było widać, a bajka w sumie niedawno weszła do kin. Mówi, okej, nie ma problemu, malujemy pingwiny. Pingwins jest zrobiony pod wzór oryginału, nie jest oryginalny, to toczka w toczkę, żeby nikt mi się też do tego nie przyczepił, że jest ściągnięte bez żadnych zezwoleń czy takich rzeczy, tak? Pingwiny wyszły jak wyszły, starałem się zrobić to jak najlepiej, bo robiłem to sam wszystko praktycznie, z pomocą kolegów oczywiście też. Marta oczywiście po nocach też przychodziła, kończ już, nie? Kończ, bo to trzecia w nocy, kończ, wyśpij się trochę, coś ten. Pomagała też, płatki śniegu naklejaliśmy, no wiadomo, to co niższe jakieś rejony, to oni wyżej na drabinę jaj. I jakoś to się robiło, tak? Oświetlenie do szefa, szefie, obrysówki potrzebne jakieś coś, coś trzeba jechać do sklepu kupić. No Boże, znowu, znowu i tak. No. E, wiadomo, postękał trochę, ponarzekał, ale nie ma żadnego problemu, żeby nie pozwolił nie wziąć czegoś, tak? Całe ururowanie Mój pomysł to było robione przez mojego kolegę, który mi pomógł po prostu uspawać to, żeby to wyszło idealnie, ale projekt był mój. W środku może dużych zmian jakichś nie ma, dywaniki nowe położone w jasnym kolorze, zasłonki jak widać też. Na Master Trucka wielkie przygotowania, jeszcze wszystko na ostatnią chwilę. Noc ostatnia przed czwartkiem, bo my żeśmy wyjeżdżali w czwartek po południu już na Master Trucka, żeby być od piątku rana na miejscu. Z środy na czwartek w nocy. Marek jeszcze przyjechał do mnie, jeszcze mieliśmy obrysówki do założenia, dwunasta w nocy, a my pod autem leżeliśmy i obrysówki montowaliśmy, te żółte i te przednie dolne. Dojechaliśmy do Opola, poszliśmy się zameldować tam u was, zarejestrować. Dostaliśmy wszystkie rzeczy, które są potrzebne na wjazd, na zlot. No i zostaliśmy wprowadzeni i ustawieni. Ja się cieszę, bo stałem na stanowisku M A N-a przy dużym balonie, także chyba też było fajnie, bo jedno, pierwsze auto, które przyjechało do M A N-a było, było nasze. Na zlocie dużo dzieci, przede wszystkim dużo dzieci, no bo wiadomo, bajka. Aczkolwiek dorośli też, no, podchodzą z tym, do tego z uśmiechem, no fajne, fajne, nie? Fajnie wygląda. Po to się przyjeżdża na tego Master Trucka, żeby podziwiać te auta. Głównie jeżdżę po kraju. E, wozimy to, co szef załatwi, tak? Dla różnych właśnie sklepów też dywany, płytki różne do domu, wyposażenie A G D i ozdoby różne. No. Ładujemy gresy różne, płytki gresowe, dywany, oświetlenie przeróżne, popakowane, kosiarki. Dzięki nam możesz coś kupić w sklepie, możesz ubrać się, możesz zjeść, możesz właśnie kupić sobie nawet sedes, tak? Doceń naszą pracę i wiedz o tym, że my staramy się wykonywać to jak najlepiej i żeby każdy klient, do którego jedziemy, był zadowolony i nie musiał na nas czekać.